Handel źrebakami. W tych czasach to jest normalne. Źrebaki są kradzione od rodzin. Choć powiem szczerze, że nie pamiętam swoich rodziców oraz nie wiem, jak mam na imię. Czy w ogóle mam imię. Te źrebaki, które tutaj widzicie, też zostały porwane. Moją przyjaciółką jest Lili. Zawsze gadamy o różnych rzeczach. Ale wydaje mi się, że jest chora, bo czasami krwawi. A dokładnie pluje krwią i ogólnie jest bardzo słaba. Staram się ją rozweselić. I nareszcie przyszedł mi pewien pomysł do głowy. Lili! O co chodzi? Mam genialny pomysł. Ucieknijmy stąd. Patrz, co zdobyłam. Czekaj, miecz? Skąd ty to masz? Ukradłam takiemu strażnikowi. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Mogą nas znaleźć. Poza tym jesteśmy bardzo słabe. Musimy próbować. A co potem zrobimy? Mm, poszukamy jakichś dorosłych i nie wiem. Zobaczymy zresztą. Hej, a co z nami? O, jeśli chcecie, to też możecie z nami iść. Nie wiem, czy to taki dobry pomysł. Ja nie idę. Już wolę być tutaj, niż zostać zabity. W sumie racja, sami nam mówili, że jeśli będziemy próbowali uciec, to nas zabiją. Ale oni może nas tylko zastraszają. Róbcie se co chcecie, ja nie idę. Wybaczcie, ale też za bardzo się boję. Powodzenia tak czy siak. Myślałam, że pójdą. To w takim razie możemy iść. <coughs> Lili, dobrze się czujesz? Tak, to nic. Jesteś chora, musimy ci znaleźć jakąś pomoc. Nieważne, chodźmy. Tam jest strażnik, jak my uciekniemy? Zaatakuję go, a ty spróbuj tam otworzyć drzwi. Dobra.
A ty co tu robisz? Nie wiesz, co się do ciebie mówi? Ach, ty, ty!
Szybko chodźmy, Lili! <coughs> O nie, musimy skoczyć. Lili!
Głupi źrebaku, coś ty sobie myślała.
Uciekaj, znajdź dom. Cieszę się, że mogłam cię poznać. Mam nadzieję, że dostaniesz swoje wymarzone imię. Lili, Lili.
Na co czekasz? Chodź tu!
Przepraszam, Lili. I dziękuję.
Wracaj tu!
Dlaczego?
Muszę się położyć, jestem wykończona wydrąką. Uff. Wioska! Hmm? <laughs> Nie mam czym się obronić.
Ach, te demony nigdy się nie, nie nauczą. Świetnie, złamałem miecz. Ech. Dziecko, co ty tutaj robisz? Dzieci tutaj się nie puszczają.
Ja...
Chodźmy gdzie indziej rozmawiać, tutaj jest niebezpiecznie. Dobra, to już powinno być bezpiecznie. Zacznijmy od tego, jak masz na imię i gdzie są twoi rodzice.
Nie mam imienia oraz nie mam rodziców.
Jak to?
Jestem z niewoli źrebaków. Tak w sumie to udało mi się uciec, ale kosztem przyjaciółki. Ale nadal się winię o jej śmierć.
Niewoli źrebaków, co? W tych czasach to już normalne jest, chociaż ciągle łowcy próbują ich złapać. Tak samo wojownikom nie udało się na razie ich znaleźć. Dziwię się, że taki mały źrebak uciekł. Nie był to dobry pomysł, żebyś szła dalej. Przecież sama powinnaś wiedzieć, że istnieją takie konie jak demony, które zostały przemienione.
Tak, jestem tego świadoma. Czasami ludzie stamtąd dawali nam książki, żebyśmy umieli czytać. No bo żebyśmy byli więcej warci. Ale też uczyłam się używać miecza, więc wzięłam temu strażnikowi miecz, no i dźgnęłam go w nogę, ale to raczej nic nie dało.
Uczyłaś się posługiwać mieczem?
Mm, tak, myślałam, że to coś mi pomoże. Chciałam uratować też moją przyjaciółkę, żebyśmy razem uciekły, ale no, nie udało się.
Hmm. Chyba będę musiał cię przygarnąć.
Chce pan mnie przygarnąć?
Tak. Moja żona zmarła, zostałem sam.
A jeszcze pan, widziałam, też posługiwał się mieczem. I to już tak wyszkolony jakby.
Oho, ponieważ jestem byłym filarem.
Filarem?
Zgadza się. Filary to są konie, które są na wyższym poziomie, czyli są wojownikami. Ja zostałem na emeryturze, no ale jak widać jeszcze mam wprawę.
O, Chwila! Może mnie pan nauczyć, jak się posługiwać mieczem, proszę?
Ale wiesz, że to się wiąże, że jakbyś się nauczyła, byś musiała iść na ostateczną, ostateczną selekcję.
Ostateczna selekcja, co to jest?
Kiedy konie mniej więcej dorastają, są, że tak to ujmę, młodzieżą, idą na ostateczną selekcję. Muszą przetrwać co najmniej tydzień. Z demonami oczywiście. Kiedy przetrwają, mogą iść na swoje własne misje. Typu zabijanie właśnie demonów, ratowanie koni i tak dalej.
Czyli jednym słowem można zostać wojownikiem?
No, na wojownika to będziesz musiała jeszcze trochę poćwiczyć, bo to nie jest takie łatwe. Żeby zostać wojownikiem, będziesz musiała mieć naprawdę dobre umiejętności.
A może pan mnie ich nauczyć, proszę?
Hmm. Nie jestem pewien.
Niech pan mnie nauczy. A tak właściwie jak pan ma na imię?
Imienia ci nie zdradzę, ponieważ wojownicy ukrywają, ukrywają swoje imiona. Ale możesz mnie nazywać mistrzem, bo teraz zostałaś moim uczniem.
Jej!
A, no i przydałoby ci się by dopytać jakieś imię. Hmm, pomyślmy. Rishe.
Rishe, ładne imię. Podoba mi się.
Skoro ci się podoba, to w takim razie ruszamy w drogę do mojego domu. A jeszcze jedno. Gdzie ja to mam? O, tutaj jest. Powinno na ciebie pasować. Nie jest jeszcze tak ciepło. Ubierz się. Och, rzeczywiście za duże, ale to mniejsza z tym.
E, dziękuję bardzo panu. Znaczy mistrzu.
A teraz ruszajmy w drogę.